Hi. Aw, it's all right. What happened here, little guy?
Cześć, witajcie, z tej strony Bodzio w trzecim odcinku grze Kena, grze przygodowej, w której wszystko może się wydarzyć, więc ruszajmy. Słuchaj, zaczynasz mnie wkurzać. Co to było? Nie mam energii. Musiałbym z czymś zawalczyć, żeby to wygrać. Nie, zgasł mi płomyk.
Ach, ty kurde. Okej, mamy moc. Ła. Ła, Kena, stop. Muszę zrobić dobrze podejście. Aj, uciekaj, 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 Kena, uciekaj. Unik. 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 Podskok i unik. Znajdź życie. Tylko gdzieś tu musi być. I znów zginąłem do diabła jasnego. Dobra, po raz kolejny. Runda czwarta. Za szybko. Giń się. Czemu nie mogę zaś użyć? Nie wiem, jak to przejść. Przecież powinno się zadziałać. Dobra. I znów. Kena. Okej. Niszczmy to. Muszę bliżej podejść. Walka była trudna, ale wygrałem. Droga wolna. Takie trudne walki jak się będą zdarzać, no będę mniej nagrywał, bo to jest trudne, ale mamy drogę wolną. Ciekawe, czy ja mogę coś już zrobić w ulepszenia.
No chyba nie za bardzo, bo... Nie, nadal potrzebne nam 100. Nie mamy nadal tylu.
One of Taro's memories. I should see where it leads me.
To coś nas gdzieś prowadzi, więc musimy iść za tym. Ej, no bez żartów. Musimy znaleźć drogę. Tylko jaką? To coś poszło tam. Jak ja tam mam doskoczyć? No nie no, kurde. Nie, to co tu kończy się droga? I tu jesteśmy. A to nas prowadzi tam, ale jak tam dojść? Może jakaś górka? Może inna droga? Jeśli nie będzie innej drogi, to myśmy byli. Nie no, to jest tylko jedyna droga. Tylko że ta jedyna droga jest przez wielki ogrom skały. Okej. No ale ja tego nie wyglądam sprintu, bo to jest niemożliwe. No ona wpada taka. No kurde. No tu mam najwyżej. I nie umiem się złapać. O, weszłem. Za którymś razem. Gdzie my mamy? Idzie dalej. Nas prowadzi. Ten jego duch chyba. Użyj. To mamy coś wziąć. Maski.
Look, a tear of the forest.
Łza lasu.
It's a sign of regrowth.
To znak powrotu do życia.
Death always leads to a new beginning.
Śmierć jest zawsze naszym początkiem. Okej.
Nie wiem po co, ale pewnie po coś nam potrzebne. Najpierw weźcie się, wyczerpcie, bo to nam na razie jest niepotrzebne. A jednak tak. Tu jest. No dobra. Oj. Tu gdzie? Tu jest chyba jakieś kolejne przejście. Zniszczenie. I kolejne. Kolejne zniszczone. Instrukcja? Uuu, instrukcja. Super, mamy kolejne diamenciki. Po co tylko te diamenty? Nie wiem. Może one są do czegoś potrzebne, czegoś, czego jest bardzo ważne. Co to jest? Ale wpadłem. Nie mogę wejść? No ładnie. To jest jakaś coś ostry szlak z górki. Będę musiał inną drogą znaleźć. No. Kurde. Ślisko. Chciałem tędy, a jest... Kena. No nie. Znowuż wokoło. Muszę jakoś tam doskoczyć. Tylko ten skok może trochę trwać.
Spróbujmy z szybkości. O, udało się. Tam jest ślisko, więc nie możemy. Okej. Zerknijmy na mapę. Nie tu. Mamy jeszcze, kurde, daleką drogę. Też tu chyba będzie trzeba troszkę z rozpędu. O! Muszę uważać. Trasa robi się coraz trudniejsza. O! Kena! Kurde, spadłem znowuż. Dobra, jakoś się muszę tam dostać. Nie będzie... Kurde. Nie wiem tylko jak się... To jest taki trudny szlak, że będę musiał go trochę obejść. I ile razy go będę powtarzał? Nie wiem jak tu iść szybciej. Gdyby to było możliwe. Rozpędu. Okej. Musimy znaleźć inną drogę. Taką inną. Tam nie dało się przejść. Pamiętacie? Most zwalony. No nie! Dobra, mała przerwa, zanim ja to przejdę. Okej, znalazłem inną drogę. Musiałem podskoczyć do góry w pewnym momencie.
What's wrong with Rusu's house?
The trees look funny. Let's keep going.
No nie. Tam na pewno nie pójdziemy. Znowuż. Znowu będzie trzeba podskok zrobić. Zerknijmy na mapę. Tak, bo to jest tylko najbliższa droga. Ja toż. O, faktycznie.
Kurde, nie mogę się nigdzie dostać. Kurde, zaszłem tak daleko. I co teraz? Musi być inne przejście. No! Co dalej? Jak się dostać? Być może te drogi skalne mają drogę jakąś prowadzić. Teraz bokiem mamy iść, co? Jakby na to wyglądało. No, ale Aloy... Znaczy jak Aloy. Kanon. No, w górę nie możesz? Aha. Albo w bok. Ewidentnie w bok. Ale po co? To jest dziwna trasa, jak na kanon. Dobra, chyba w górę. A, bo mamy taki szlak wyznaczony, którym się musimy kierować. Okej.
Rety, ale wysoko. Gdzie my mamy pójść? Jejciu, to by była niezła graszka, ale chyba pójdziemy tamtędy. Musimy się wspinać. Okej, w górę. Nie wiem, czy tam, czy tam. Idźmy najpierw tu. Robi się ciekawie. Coś tu jest. Zbierzmy. Możemy się lekko oddalić albo przybliżyć. Wybrano pocztę duchów. Okej. Idziemy dalej. Wracamy. Lekko i o. Kurde, nie wiedziałem, że to gdzieś taka będzie spinaczka. Lekko w dół. No jak innej drogi nie ma, to trzeba się wspinać. Albo w górę, albo w dół. Okej. Gdzieś my już jesteśmy znowuż. Tylko nie mogę na to wpaść. Jeśli wpadnę, to znowu będę zaczynał od zera. A muszę tam doskoczyć, a tu nie ma nic, co by pozwoliło mi pójść wyżej. Muszę tam doskoczyć i to z niezłego rozpędu. Spróbujmy się rozpędzić.
Okej, udało się. Mamy jakąś kolejną drogę. O, zbliżamy się powoli.
There she is.
My naszych rudu.
Why?
One są silne.
Hurry! I don't think they can hold it for long.
Dobra, szybko. Jesteśmy. Znajdź Rusu. A i to no, czeka nas kolejna bitwa prawdopodobnie. Więc przeszliśmy kawał szaku, zdobyliśmy jakąś pocztę. Zdobyliśmy też coś żółtego. No i tu chyba będzie jakaś walka, nie wiem, więc to będzie na następny odcinek. No to widzimy się wkrótce, do zobaczenia, cześć i pa pa.